Kolejny dzień wycieczki. Zamierzamy udać się na Skalny Stół. Pogoda, jak widać z auta, nie sprzyja do wyjścia, ale spróbujemy zrobić szybką trasę. Widoki raczej nie będą dzisiaj ciekawe. Zobaczymy, co nam się uda dzisiaj nagrać. Zapraszam do oglądania szybkiej wycieczki na Skalny Stół. Teraz godzina czasu czerwonym szlakiem, niebieski jest zamknięty. Tak się legną. Pogoda jest przeurocza dzisiaj. Deszcz i wiatr dalej. Widoków na razie żadnych. Zmierzamy do góry. Może się coś rozpogodzi. Natalia, jak dzisiaj?
Fantastycznie.
<laughs>
Lepszych warunków nie mogło być.
Deszcz, kapturki, kurtki mamy dzisiaj. Ja w szczególności, bo nie miałam wczoraj płaszcze przeciwdeszczowe, więc lecimy pod górkę. Zostało tylko piętnaście minut. Idziemy. Co? Tutaj. To. To piętnaście minut. Las, las, las.
<laughs> Nie wiem, gdzie my to wyjdziemy. No gdzieś wyjdziemy. Na drogę. Tutaj teraz jak będziemy szli, to wyjdziemy z drugiej strony? Tak, to żeśmy ostatnio kółko zrobić. Od żółtego szlaku. Teraz dopiero. Ładnie. O, Śnieżka. Nie daleko. Trochę pada. Dochodzimy do przełęczy Okraj i kończymy szybką wycieczkę. Przebieramy się i, i jedziemy do Perły Zachodu na Sulęcin. No i zobaczymy, co jeszcze dzisiaj. siedem sześćdziesiąt pięć na zegarku. Trasa szybka. Na razie też nie pada, tylko wieje. Może później się rozpogodzi.